O, dzień dobry. Końcowy moment tej, tego wyjazdu. Już jest poniedziałek, drugiego października, więc wczoraj zadzwonili do mnie tak przed jedenastą. Jeszcze nie spałem, tylko coś robiłem na komputerze, zadzwonili i powiedziałem, że przyjadę tak o trzeciej, czwartej nad ranem. Powiedzieli, nie ma problemu. Jesteśmy otwarci dwadzieścia cztery siedem. No i to była dobra decyzja wczoraj. Mogłem przyjechać tutaj wcześniej, bym mógł ruszyć wcześniej, ale to nic nie da, bo jak dzisiaj ruszę o piątej, jutro rano ruszę o trzeciej, czwartej i w środę ruszę o pierwszej, drugiej. Także w środę około południa, najpóźniej, no wcześniej. W środę tak dziesiąta, jedenasta powinno być w Montrealu. Także tak, zaraz kończę jeść śniadanie i zaraz jadę tam odebrać naczepę. No to będzie piętnaście minut. Rzucić tą, co mam i zabrać załadowaną i heja. Dzisiaj dojadę gdzieś tam pod koniec Iowa. Jutro przed Toronto i w ostatni dzień przed korkami porannymi e, przyjadę Toronto i dojadę do Montrealu. Wejdziemy, przypniemy i tak dziesięć po piętnaście po piątej uciekamy. O, tak będzie. Coś mówiła, że mam zrzucić naczepę na, pół, na północy. Się przestraszyłem, bo tam też jest jakaś ich firma, żeby to musiał wracać. Nie, mówi, jednak tutaj zrzuć. I dobra wiadomość, mam naczepę T K Thermo Kinga dwadzieścia sześć zero osiem, tą co wczoraj widziałem. Ciekawe, gdzie ona stoi. No prawdopodobnie w innym miejscu, bo wzięli ją i załadowali. A jak stoi w tym samym, to tylko czekałem na papiery w takim razie. Okej. Jest dziesięć po piątej. No, za piętnaście minut stąd wyjadę, bo jeszcze robota papierkowa i tak dalej, i tak dalej, nie? Thermo Kingi łatwo poznać po wyświetlaczu, mają zielone. Ciekawe, czy stoi w tym samym miejscu, co ja widziałem wczoraj. No jest. Chyba w tym samym miejscu. Okej, podczepiamy, wyciągamy ją. Spadamy. Dobra, szybko się przypiąłem. Dokumenty wezmę, sprawdzę. Wyślę, jak zatankuję i się zważę za, za jakąś godzinkę. I później już tylko zostanie jechać. Dobra, wszystko gra. Teraz jeszcze wpiszę dokumenciki w książkę. Numer dokumentów i można grzać. Już piąta trzydzieści, tak jak mówiłem. Zważę się, żeby sprawdzić, czy koła są dobrze rozstawione. Bo z wagą tutaj raczej nigdy nie było problemu. Z mojego doświadczenia i doświadczenia, doświadczenia innych kierowców. Dobrze, zjadę na Lowsa, zważę się i wykąpię się. I wyślę papiery. Daję sobie na to wszystko godzinę.
Mógłbym odłożyć prysznic do wieczora, ale później nie chcę być e, uwiązany tym, że będę musiał zaparkować się na loksie, bo będzie już piąta po południu, a może być cienko z parkingiem na osiemdziesiątce. Wolę stanąć na rest area, więc teraz się wykąpię, załatwię wszystko i tak to wygląda. Oczywiście jak będzie prysznic wolny, tak wcześnie rano kierowcy lubią wstawać i też się kąpać, nie? Dobra, najpierw waga, tankowanie, a później zobaczymy z tym paliwem, jak zatankuję tutaj, to wystarczy to granicy na luzie. To może nawet, nie no, miejsce jakieś się znajdzie gdzieś. Ale z prysznicem może być już problem o tej porze. Zobaczymy.
Ja myślę, że na świecie takie rzeczy się nie dzieją z wykorzystywaniem funduszy publicznych do budowy jednej partii.
Są miejsca. Dobra, waga, paliwo i prysznic, mam nadzieję.
Ale wracając do internetu, oczywiście dużo funduszy jest od nas przeznaczonych na, na ten obszar, ale do tego nie ma Prawa i Sprawiedliwości.
Muszę zmienić numer trucka w aplikacji. Dobra. On duty. Wait. And fuel. Numer trucka niestety jest inny. dwa sześć trzy sześć trzy jeden naczepa T K dwadzieścia sześć zero osiem. Tak? Tak. Next. trzynaście pięćdziesiąt. Akceptujemy. Teraz ktoś w środku musi nacisnąć przycisk, zaakceptować i... i elo. Ej, idzie. No, bardzo ładnie rozstawiłem. trzydzieści cztery z tyłu jest. Dobra. Cofam się, tankuję i mam nadzieję prysznic. A są dwa prysznice. Są dwa prysznice. Tylko że ja na razie nie mogę go zamówić, bo jeszcze nie mam... Muszę zatankować paliwo, żeby mieć prysznic, nie? Dobra. Paliwo i defa zaleję, a tam mam miejsce później, jak się stankuje. Defa też mi starczy do bazy. I szybko, jak tylko zatankuję, biorę prysznic. Może nawet nie będę szedł parkował. A nie, no zaparkuję się tam, co mi szkodzi. Dobra. Off duty. I tak jeszcze jedną pauzę będę musiał dzisiaj wykręcić.
Żeby wyjechać full jedenaście godzin. Jeszcze pewnie mi zajadę w środę, zależy o której, ale jeszcze pewno mnie w-, wpakują w rozładunek tego Montrealu. Mam nadzieję, że nie, ale... Zatankowany. Rachunek dawać mi. I od razu prysznic. Zatankuję, zaparkuję się tam. Czemu nie daje mi rachunku? Odłożyłem pistolety wszystkie. Kurza stopa. Chcę zamówić prysznic. Ok, fueling is complete. Prysznic mam. Zamawiamy prysznic. Purchase. szesnaście dolarów teraz prysznic. I mamy prysznic. Dobra, spoko. Ja to lubię mieć plan. Prysznic numer trzy. Mogłem zostać na pompach, ale tak się nie robi. Chociaż o tej porze to raczej nie ma większego ruchu, jak to widzicie. No i przed chwilą zawołali, znaczy zawołali. Ktoś zamówił następny prysznic, bo to słychać. I już nie ma pryszniców. Mówiłem. Ostatni prysznic miałem w środę. Na pilocie. No, trochę czasu minęło. Dobra. Jest siódma piętnaście. Jeszcze piętnaście minut na dokładne zeskanowanie papierów, wysłanie im. No i teraz zostanie mi dziesięć godzin jazdy. Pauza pół godziny gdzieś po drodze i na koniec dnia nie będę szukał lowsa, nie będę szukał żadnych kombinacji, tylko prosto na ten. Jak najdalej, znaczy nie jak najdalej, na jakimś fajnym, zacisznym miejscu. Naczepę mam jedną z najnowszych. dwa sześć zero osiem na pla-, e, blachach z Nowego Brunszwiku. Właśnie muszę zrobić zdjęcie tych blach, żeby wpisać w dokumentach. Traka zgasiłem po zachodzie słońca, bo w nocy było jedenaście stopni. zero dwa osiemset dwadzieścia sześć. Wysłanie dokumentów zajęło mi dosłownie, trochę mi zajęło. Eee, z dwadzieścia minut. Wszystko zeskanować, posegregować, ale wszystko zrobione. Można zasuwać. Powolutku cofniemy, bo wjechałem przodem, więc nie wiem, co tam się dzieje z tyłu. Dzisiaj jeszcze mogę jechać dziesięć godzin, dziewięć godzin czterdzieści pięć.
Także dzielę to na pół. O dwunastej obiad i później jadę do końca. Gdzie tam wyjdzie, tam wyjdzie. Dobra, dziękujemy, lecimy. Tą szybę mi muszę wymienić, bo jak myłem na zewnątrz, to drapie szczotka, znaczy ta do szyb wycieraczka, drapie o, o tą tą. Także szyba do wymiany. Wstało słońce i tak będzie wyglądał dzisiejszy dzień. Główna jego część. Za pięćset pięćdziesiąt kilometrów dojadę do, do Iowa, a tam już zacznie się up and down. No i nudy. To już jest Nebraska, Big Springs. I będę tak sunął, sunął, pauza pół godziny, żeby zjeść i sunął gdzieś za Des Moines. Pierwsza resteria za Des Moines. Nie pcham się na Lowsa, bo, bo nie mam takiej potrzeby. Pauza pół godziny na resterii w Nebrasce przy autostradzie. Ja chyba jak kończyłem sezon, to tutaj spałem, coś tak kojarzę. No i jeszcze mi później zostaje pięć godzin jazdy. Do następnej resterii Iowa. Będzie spokojny powrót. Tylko że mam dwa, dwie fakturki, czyli dwa razy dwóch różnych klientów, nie? I to zwiększa możliwość e, przeglądu mięsnego jutro. Zobaczymy. Co jest dobre, że wiatr wieje mi w tyłek, ale jest też dos-, dość boczny, no i tak trochę zarzuca. Chociaż mi pomaga, bo <laughs> taka znosi na prawo, a wiatr wieje. No ale nie, no to tak wiatr jest mocniejszy niż moje znoszenie trucka. Dobrze, jeszcze siedem minut zdążyłem zjeść, w ubikacji być, przejść się. Jest taka ładna pogoda. W październiku w Nebrasce prawie że trzydzieści stopni. Dzisiaj w Des Moines, znaczy nie, za Des Moines jeszcze na rower dzisiaj pójdę. No znowu wstanę wcześniej, o szóstej wieczorem. Teraz będzie coraz lepiej dla kierowcy, bo będzie się coraz szybciej ciemno robiło, więc będzie łatwiej zasnąć. To już jest miejscowość Lincoln.
Nie, co ja gadam, Lincoln to był. Omaha, Nebraska i zobaczcie, Sydzik dalej kombinuje. Coś widzi, że go nie ma. Może mam złe ustawienia, może mam wysokość za wysoką, nie wiem. W każdym razie nie mam co nagrywać na powrocie i dlatego często, gęsto kończę film, jak wyjadę z Wyomingu albo skończy się jakiś tam załadunek, bo nic się nie dzieje. To jest nudna, tępa praca, rutyna. Rano kawa, śniadanie, pauza w ciągu dnia, słuchanie radia, słuchanie wiadomości i nic poza tym. No ale postaram się wytrwać e, i nagram do samego końca. Znaczy czasami coś się dzieje, jak mam ładunek do Toronto, to jest rozładunek w Toronto, później szarpanina z tymi, ze spedytorami od e, działu Ontario, nie, i tak dalej. Ale tak, jak ma się ładunek do Montrealu, to czysta poezja, jeszcze ładna pogoda, no trzydzieści trzy stopnie w Nebrasce w październiku to nie jest normalne, no ale tak jest. I jedynie co to będzie właśnie ten przegląd mięsny, albo będzie, albo nie będzie, ale to jutro się dowiem. Już wysłałem, mam dwie faktury dwóch różnych klientów, jeden już jest prze-, przetworzony na granicy, czekam na drugi. Jak dostanę, jak będzie drugi, to przyślą mi manifest, wydrukuję sobie i to wszystko. Także tyle update'u z trasy. Zaraz przekroczymy rzekę Missouri, wjedziemy w Iowa i będzie więcej up and down. O, proszę, to jest logika Sydzika.
Jeune, je pense beaucoup d'opinions, vous allez voir pour aller voter.
To jest właśnie to. O co tu chodzi? <laughs>
Puis euh, notre opinion est aussi importante que tout le monde.
A tu się nic na tej drodze nie dzieje.
J'ai voté pour la personne.
Nic.
Je suis assurée train, puis qu'elle va être Ouais, faire son devoir de citoyen.
Żadnych robót, nic. Muszę sprawdzić tę wysokość, ale to nie pierwszy raz, jak mi takie coś odchrzania Sydzik.
L'élection Québec n'est pas aussi des efforts.
Proszę. W górę, w górę i w dół w Iowa. Cały czas. To jest taka gra. Czasami jest się... Trafi się na takiego partyzanta, jest lżejszy, to go się wyprzedza, jak się jedzie z górki. Później on nas wyprzedza, jak jedzie pod górkę i tak cały czas, nie? Ja największy problem mam na tej drodze z FedExami, bo oni mają zbliżoną prędkość do naszej, ale jestem ciut szybszy od nich i ten. Ale ogólnie to mnie zawsze wszyscy wyprzedzają, nie? Dobra, jeszcze dwadzieścia minut i koniec. Dzisiaj silnik też chodzi aż do za-, zachodu słońca, trzydzieści dwa stopnie. Jutro mi zostanie do granicy, ja wiem, jakieś osiem i pół godzin, dziewięć może? I szósta wieczorem kończę dzień na resterii, którą widać po prawej stronie jak na dłoni. Jeszcze mam dziewięć minut zapasu. Tam jest dalej truck stop, ale niepotrzebna gra warta świeczki, bo gra nie jest warta świeczki, bo i tak prawdopodobnie jutro nie ma szans, żebym przejechał Toronto.
Bo dojadę w godzinie szczytu i, i zabraknie mi godzin, także będę musiał stanąć przed i zbudzę się wcześniej raniutko i powędruję dalej. Znaczy jutro jeszcze zobaczymy z tym przeglądem mięsnym. Ła.
Merci beaucoup, c'était
Cet après-midi, ça fait plaisir de parler à la maison.
Pusta resteria. Szósta wieczorem koniec, czyli o czwartej rano zaczynamy od nowa. Tak około pierwszej będę na granicy prawdopodobnie. Koniec na dziś. siedemset mil, tysiąc sto kilometrów.